Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, troszeczkę się poziębiłem, mam nadzieję, że będziecie mnie rozumieli, chociaż podobno głos już mi się troszeczkę taki e, chory zrobił, że tak powiem. Słuchajcie, ponieważ, e, znaczy informacja numer jeden. Wędka M L B jest w trakcie wysyłania. Trochę to przeziębienie mnie, że tak powiem, spowolniło w tej wysyłce. Sami wiecie, kurczę, jak to jest, jak e, my faceci mamy trzydzieści siedem stan podgorączkowy i trochę kataru i kaszlu, to my już, y, sami przyznajcie, umieramy, tak? Dziewczyny się z tego śmieją, no ale tak to już jest, my faceci jakoś jesteśmy w większości zdecydowanej słabsi pod tym względem, także troszeczkę mnie to spowolniło, ale tak jak obiecałem, dzisiaj do dwudziestej każdy mm, otrzyma tą wędkę M L B, kto powinien ją otrzymać. Słuchajcie, ponieważ dostałem duży tak zwany feedback, że bardzo lubicie prezenty, pomyślałem sobie, że zrobię wam e, prezent i dzisiaj każdy członek Akademii e, dostanie ode mnie wędkę. Część z was pewnie już tą wędkę ma, ale bardzo duża grupa ludzi tej wędki jeszcze nie ma. Wyniki są świetne, oczy przecieram ze zdumienia. Wchodzi mecz za meczem, e, naprawdę przy odpowiednim stawkowaniu można bardzo fajnie zarabiać. Także słuchajcie, jakie trzeba spełnić warunki, żeby otrzymać jeszcze dzisiaj, maksymalnie jutro wezmę sobie taki handicap, jakby mnie, że tak powiem, bardziej połamało, ale mam nadzieję, że, że tak nie będzie. Dziś, maksymalnie jutro, każdy otrzyma tą wędkę, kto jest w Akademii, bez względu na to, jaki tam ma pakiet i tak dalej. Jakie trzeba spełnić warunek? Słuchajcie, żadnego. Wystarczy być członkiem Akademii i każdy, kto jest członkiem Akademii, dzisiaj dostanie ode mnie na maila tą wędkę. Wędka standardowo w formie wideo, krok po kroku pokazane co, gdzie, jak i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, wybaczcie, że nie odpisuję teraz od tych dwóch dni na wasze maile, że tak powiem, od razu, ale tak jak mówię, trochę się zrobiło tych wysyłek, trochę tego jest, więc jeszcze do tego to delikatne przeziębienie, które oczywiście, tak jak mówiłem, mnie już prawie że paraliżuje. Jak widzę na termometrze trzydzieści siedem, to sami wiecie, co się dzieje z facetem. Także najchętniej bym leżał, gdzieś się pod kołdrę usadowił i tyle. Oczywiście żartuję. Eee, słuchajcie, lubicie prezenty, będę wam dawał co jakiś czas takie prezenty. Eee, i tyle. Słuchajcie, i tyle, żeby nie przedłużać. Także dla każdego członka Akademii Gry jeszcze dzisiaj na, dostaniecie na swojego maila yy, ode mnie prezent w postaci wędki do wygrywania. Naprawdę sprawdzona wiele, wiele lat. Bardzo fajnie to działa. Czy ma sto procent skuteczności? Oczywiście nie, no bo tak jak wam zawsze mówię, nie ma czegoś takiego jak sto procent skuteczności. Jeśli ktoś wam mówi, że ma, no to się, że tak powiem, mija z prawdą. Życzę wam miłego weekendu, trzymajcie się, cześć, hej.